Cześć, korzystam z tej chwilowo zimowej aury, żeby opowiedzieć Wam o najciekawszych, moim zdaniem, albo prawie najciekawszych, roślinach o zimozielonych liściach. Dlaczego takich? No bo te zimozielone liście to jest coś, czego w ogrodach często brakuje. Wiele osób narzeka, że ich ogród zimą jest bury, ponury i łysy. No i oczywiście można ratować się iglakami, no ale kto obsadzi sobie cały ogród iglakami, ten szybko zauważy, że ten ogród jest taki trochę nudny i bardzo mało się zmienia w ciągu roku, a właściwie wcale, że brakuje koloru, że brakuje zmieniających się liści czy falujących na wietrze kwiatów. No, z kwiatami Was nie poratuję, chociaż jest kilka roślin, które <laughs> kwitną zimą. Byliny są oczywiście super, bo ich zasuszone kwiatostany też przepięknie wyglądają zimą, zwłaszcza przysypane śniegiem, no ale chciałoby się mieć też te liście. No i jest trochę takich roślin, które te liście zimą Wam zapewnią. I zostańcie do końca, bo na końcu dla Was jeszcze taka ogólna informacja dotycząca właściwie wszystkich zimozielonych roślin, nie tylko tych, które znalazły się w dzisiejszym rankingu. Zaczynamy. Jeśli chodzi o miejsce piąte, to musicie mi na słowo uwierzyć, że ta roślina jest tutaj. Tu znalazłam jedno, jedyne miejsce, gdzie trochę ją widać. O! Na tym żółknącym niestety brzydko cisie. Ale generalnie tam o! Mam całe poletko. I to coś nazywa się barwinek. Na szczęście robiłam w sezonie sporo ładnych obrazków i ujęć z barwinkiem do filmu, w którym przybliżałam w ogóle Wam tę roślinę. Tutaj możecie znaleźć link do tego filmu. I jest to zimozielona taka krzewinka, która doskonale zastępuje trawnik i zadarnia różne miejsca. No właśnie tak jak tutaj pod krzewami jest sporo takich miejsc, gdzie ja nie mam ściółki, bo po prostu zastępuje mi ją barwinek. No ale teraz całkiem się schował pod śniegiem. Ale generalnie super zielony, <laughs> super zielony dywanik. Idź na... <laughs> Psik, uciekaj. Gorąco polecam, jak go widać. Jest świetny, jest świetny, kwitnie na niebiesko i przez tę większą część roku, kiedy nie ma tutaj śniegu, naprawdę robi dobrą robotę.
Na miejsce czwarte wrzucam trzmielinę Fortuna. Mam nadzieję, że ją trochę widać, ale sobie wymyśliłam dzień. Jednak ten śnieg to nie był taki <laughs> super pomysł. Trzmielina Fortuna. To jest taka krzewinka, która w książkach często jest opisywana jako 30-50 cm roślinka. Tu jak widzicie jest sporo większa, a i tak jest mocno cięta. Dlaczego? Dlatego, że ona jak ma po czym, to się wspina. I to coś, to może być inny krzak, to może być płot. Coraz częściej widzę ją właśnie na żywopłotach, gdzie ona się potrafi wspinać i do 2-3 metrów, zależnie od odmiany. Bo o czym warto pamiętać, to to, że tych odmian jest kilka. Zobaczcie, część liści jest zupełnie zielona, ale część jest żółta albo żółto obrzeżona. Są też odmiany biało obrzeżone czy w białe ciapki. Najpopularniejsze to jest na przykład Emerald Gold czy Emerald Gaiety, to jest biała. Sunspot, no to właśnie z takim żółtym maźnięciem. Bardzo dobrze znosi cięcie, tak jak wspomniałam, ta już tutaj jest cięta. Można ją wręcz formować w jakiś taki, wiecie, w taką figurę jakąś geometryczną, przestrzenną, albo po prostu lekko przycinać, albo zwyczajnie pozwolić jej rosnąć. I ona jest dekoracyjna przez cały rok właśnie dzięki tym swoim kolorowym ciapkom i wtrętom, bo wygląda bardzo słonecznie. Zimą, jak jest duży mróz, to lekko te jej pędy, na przykład tutaj, takie się robią jakby, nie pędy, tylko listki, robią się takie lekko fioletowawe, różowawe, ale potem to zabarwienie z powrotem wraca do żywego, zielonego i żółtego. Bardzo fajna. Numer 3 na mojej liście to jest taka roślina, której niestety w ogrodzie nie mam, ale zaraz wyskoczę, bo rośnie na skrzyżowaniu po sąsiedzku. Nie będę tam nagrywać, bo tam jest straszny hałas i w ogóle byście mnie nie usłyszeli. Ale zaraz właśnie wyjdę, żeby nagrać kilka obrazków owoców tej rośliny, bo to one są teraz bardzo, bardzo dekoracyjne, nie tylko zimozielone liście. Ta roślina to jest ognik szkarłatny. I ognik, no właśnie już samo to, że rośnie przy ulicy, może być jakąś podpowiedzią. To jest taka roślina, która jest w ogóle bardzo mało wymagająca i świetnie się sprawdza w jakichś tam ogrodach, gdzie jest uboższa gleba, gdzie nie macie czasu za bardzo się taką rośliną zajmować. Ma zimozielone liście, jest oblepiona w tej chwili owocami i te owoce mogą być żółte, mogą być pomarańczowe, zależnie od odmiany, mogą być czerwone.
A jak jest teraz oblepiona owocami, to znaczy, że wiosną oblepiona jest kwiatami. Te kwiatki są małe, bardzo drobne, ale jest ich mnóstwo. Przyciągają owady, także roślina także pożyteczna, przyjazna dla owadów, no dla ptaków. Ogniki dorastają tak do 2, do 2,5 metra i w bardzo surowe zimy ognik może zgubić liście, zdarza się tak, ale jeżeli się tak właśnie zdarzy, no to nie ma powodu do zmartwień, bo on całkiem nieźle się potem regeneruje. Jedyną taką drobną wadą tej rośliny jest to, no nie wiem, czy to jest drobna wada, bolesna wada, ma ciernie i nie bardzo się można do tej rośliny <laughs> przytulać. Nie przepada też za cięciem, chociaż oczywiście trochę można i niektórzy próbują z niej robić takie zielone ściany żywopłoty. No, daje się. Ona wtedy słabiej owocuje, uprzedzam. Padł mi śnieg za kołnierz. No właśnie, kolczasta, ale zimozielona, bardzo, bardzo atrakcyjna, bardzo polecam. Numer 2 na mojej liście to jest <laughs> taka roślina, którą pewnie prawie każdy z Was kojarzy. Chodzi mi o różaneczniki, które tutaj są w przerażający sposób przygniecione przez śnieg i przez cisa, który na nich leży. Dlaczego różaneczniki są aż na drugiej pozycji w moim top 5? No to jest bardzo, bardzo piękna, bardzo okazała roślina. Oczywiście dla większości zauważalna, głównie wtedy, kiedy kwitnie i ma takie ogromne kwiaty, czy kwiatostany właściwie. W najróżniejszych kolorach oczywiście, przepięknych. Są białe, różowe, fioletowe, czerwone, bordo, no fantastyczne. Jeżeli w ogóle chcecie dowiedzieć się nieco więcej i w taki jakiś zimowy, ponury wieczór popatrzeć na piękne kolory, to zachęcam gorąco do obejrzenia mojego filmu o różanecznikach i o azaliach. Podlinkuję go oczywiście. Tam wszystkie chyba najważniejsze informacje o tym, jak uprawiać, gdzie uprawiać, jak sadzić i tak dalej. No właśnie dzisiaj możemy się cieszyć tą fantastyczną, intensywną zielenią ich liści. Jeżeli nie są przygniecione przez śnieg, to wtedy je trochę <laughs> lepiej widać. Tutaj pod śniegiem już kwiatostany, pąki kwiatowe na nadchodzącą wiosnę. Super. Więc to jest taka roślina, która naprawdę jest godna uwagi. Prezentuje się fantastycznie także wtedy, kiedy nie kwitnie, bo te liście są duże, efektowne. Jeżeli, uwaga, jeżeli jest duży mróz i się zwijają w rurkę, to też mam odpowiedź na to, co to jest i czy się martwić. Znowu podlinkowuję. Więc to jest taka roślina, którą naprawdę warto w ogrodzie mieć, jeżeli oczywiście macie ku temu odpowiednie miejsce i odpowiednie warunki. Ponownie odsyłam do mojego filmu, bo jest bardzo efektowna, wysoka, gęsta, ciemnozielona, no piękna.
A ten śnieg to tego cisa połamie, bo ten cis, który tu rośnie, ja wiem, że tego teraz nie widać, to jest ogromny. Chyba jakieś narzędzie muszę sobie przynieść. Szpadel albo miotłę chociaż. Jeszcze kilka lat temu moim numerem 1, jeśli chodzi o rośliny zimozielone, był bukszpan. No ale ze względu na ćmę bukszpanową, czyli takiego szkodnika, który masowo pożera bukszpany, ogołacając je do zera, no to bukszpan z tej listy mojej top 5 <laughs> wyleciał i na pierwsze miejsce wskoczyło to. To jest ostrokrzew. I w sprzedaży znajdziecie kilka gatunków. Najpopularniejsze to jest ostrokrzew meserwy i ostrokrzew kolczasty. One są do siebie dość podobne. Najważniejszą cechą obu tych gatunków jest fakt, że są dwupienne, a to oznacza, że owoce pojawiają się na odmianach, na osobnikach żeńskich. Nawet bez owoców ta roślina jest bardzo piękna, zwłaszcza jeżeli macie odmianę na przykład o kremowo obrzeżonych listkach. No ale warto pokusić się na taką, która jest odmianą żeńską, bo wtedy można się cieszyć owocami, których potrafi być naprawdę bardzo dużo. One są takimi czerwonymi kuleczkami. Są śliczne, błyszczące, czerwone, bardzo długo zachowują świeżość, nie są jakimś tam zgniłkiem wiszącym na gałązce, nie. Nawet jak się obetnie taką gałązkę na przykład do świątecznego stroika, to te owoce bardzo, bardzo długo zachowują świeżość i super wyglądają. Trzeba tylko pamiętać, że ostrokrzew może nieco podmarzać. No dobrze, muszę się Wam jeszcze przyznać na koniec, że te top 5, które właśnie widzieliście, to niekoniecznie są moje ulubione zimozielone gatunki. Jest jeszcze kilka zimozielonych roślin, które się w tym rankingu nie znalazły. A to dlatego, że uważam, że chociaż je bardzo lubię, że są jakby nieco mniej uniwersalne. Te, które wymieniłam, powiedzmy, sprawdzą się w największej liczbie ogrodów. W każdym razie teoretycznie jest taka szansa. Niewykluczone, że kiedyś zrobię taki ranking, gdzie będą moje ulubione i najfajniejsze i najciekawsze rośliny zimozielone, no ale właśnie nieco mniej uniwersalne. No i obiecałam jeszcze na początku, że opowiem, jaka jest taka wspólna cecha wszystkich roślin o zimozielonych liściach, o której warto pamiętać. Ale nim to powiem, to dajcie proszę znać w komentarzach, jakie są Wasze ulubione rośliny zimozielone, liściaste i dlaczego, jakie byście dodali na swoją listę. No tradycyjnie będę też wdzięczna za lajka pod tym wideo i za subskrypcję kanału. No, a teraz ta ogólna prawda.
To jest ważna informacja tak naprawdę. Słuchajcie, wszystkie te rośliny zimozielone lubią najbardziej miejsca półcieniste, nie w pełnym słońcu. Oczywiście odmiany mogą się troszkę różnić tymi wymaganiami dotyczącymi nasłonecznienia i zawsze jak zapewnimy tej roślinie idealne warunki pod każdym innym względem, to ona się sobie troszkę lepiej poradzi, nawet jeżeli będzie miała tego słońca za dużo, ale generalnie półcień. No ognik sobie poradzi na przykład w słońcu, tak? Ale wolałby, żeby to był półcień. Pamiętajcie o tym. Powodzenia w uprawie.